Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam na faszerowane pałki drobiowe, podudzia drobiowe. Farsz może być tak naprawdę dowolny. Ja dzisiaj będę faszerować je mięsem drobiowym z tychże pałek, ze szpinakiem i pieczarkami. Bardzo smaczny, dobrze doprawiony i po upieczeniu będzie naprawdę cieszył podniebienia, a w ogóle tak upieczone pałki robią furorę na stole i znikają naprawdę bardzo szybko. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Jest wieloetapowy, ale w gruncie rzeczy bardzo prosty do przygotowania, więc ja po prostu z przekonaniem polecam. A przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz filmik. Zapraszam. Mam tutaj kilogram pałek drobiowych, dziesięć podudzi drobiowych, które teraz muszę przygotować do faszerowania. Jak to zrobić, prezentowałam w osobnym filmiku. W dużym skrócie delikatnie usuwam z nich skórę, zsuwając wzdłuż do samej nasady kości, a następnie energicznie ucinam tę kość, wywijam skórę i mam taki gotowy woreczek, kieszonkę do faszerowania. Odkładam je na bok, a to mięso zdejmuję z kości w dowolny sposób. Ja po prostu odkrawam, usuwając ścięgna i nieładne kawałki. Nie trzeba się tutaj za bardzo starać, mięso i tak będzie mielone. I przekładam je do przygotowanej obok miski. Kości do tego dania nie będą już potrzebne, ale można je na przykład zachować do ugotowania zupy. I w ten sam sposób przygotuję pozostałe udka. Tak naprawdę jak złapiecie już y, trochę praktyki, idzie to raz, dwa. Myślę, że jakaś minuta na jedną pałkę i powinno być dobrze. Kilkanaście minut i gotowe mięso i skóra na końcówkach kości. Mięso mielę lub drobno siekam blenderem lub maszynką do mielenia. Ja akurat dzisiaj skorzystam z maszynki. Wielkość oczek dowolna, grube lub drobne. I żeby dobrze wypchnąć mięso z maszynki, od razu dodaję tutaj trochę pieczywa, na przykład pół kromki zwykłego chleba, bułki czy pieczywa pełnoziarnistego i również mielę. Dzięki temu do masy dostanie się trochę pieczywa, które jest tutaj potrzebne, a z maszynki z łatwością wydobędę resztę mięsa. Mięso gotowe, odstawiam na chwilę na bok. I skoro już mam maszynkę, to od razu skorzystam z jej pomocy. Zmielę także pieczarki oraz cebulę. Można, tak jak w przypadku mięsa, skorzystać z blendera lub pieczarki i cebulę posiekać nożem. Maszynką pójdzie po prostu łatwiej. Pieczarki oczywiście obrane i oczyszczone. Mielę je i mielę lub siekam jedną cebulę, którą dodaję od razu do pieczarek. I teraz rozgrzewam patelnię z niewielką ilością masła, jakąś łyżeczkę masła dodaję. I na rozgrzane dokładam pieczarki i cebulę. Dodaję solidną szczyptę soli oraz czarnego pieprzu. Dokładnie mieszam i smażę tak długo, aż pieczarki puszczą sok, a ten sok odparuje. Smażę na nie za dużym ogniu, w tym czasie szybko przygotuję szpinak. Biorę kilka garści szpinaku, szpinak oczywiście już umyty i osuszony, i z grubsza go siekam.
Dodaję go do pieczarek, gdy już są gotowe. Mieszam, po czym wyłączam grzanie i zostawiam do lekkiego przestygnięcia. Można przełożyć na talerz, wtedy szybciej przestygnie, a sama zajmuję się mięsem. Wspaniały zapach. Do mięsa wbijam jedno małe jajko. Jeśli chodzi o przyprawy, to dodaję tutaj tylko sól i czarny pieprz, ale doprawić możecie według własnego uznania. Ja dodaję jedną niepełną łyżeczkę soli, jakieś takie solidne pół łyżeczki, ale ilość soli jak zawsze według własnego uznania. Jakąś jedną trzecią łyżeczki czarnego pieprzu. I całość dokładnie mieszam, rozprowadzając przyprawy i jajko w mięsie. Teraz dodaję pieczarki i szpinak. Dokładnie mieszam. Hmm. Naprawdę szkoda, że nie czujecie tego zapachu, bo jest po prostu wspaniały. Teraz sprawdzam smak, albo sprawdzając surowe mięso, albo podsmażając niewielką ilość na patelni, jeśli boicie się kosztować surowego mięsa. Jeśli trzeba, doprawiam do smaku. Jeśli smak nam odpowiada, to farsz jest gotowy. I faszerujemy udka. Na dno naczynia, w którym będę je zapiekać, naczynie żaroodporne bądź zwykła blaszka, wlewam niewielką ilość oleju, może to być także masło. Naczynie natłuszczam i faszeruję przygotowane wcześniej skórki. Małą łyżeczką nakładam niewielkie porcje do skórek i starannie je faszeruję, delikatnie ubijając, tak aby nie rozerwać skórek, ale dobrze je nafaszerować mięsem i pieczarkami. Zamykam tę skórkę tak z wierzchu, zasklepiając ją ponad farszem. Można zamknąć całkowicie, zamykając pałeczkę lub zostawić otwór. Ja zostawiam, bo to później ładniej wygląda po upieczeniu. I układam w przygotowanym naczyniu. I w ten sam sposób faszeruję wszystkie skórki. Bardzo pomocne są tu dłonie, oczywiście czyste. Wbijam palcami farsz do dna aż do samej kości i naciągam skórę na wierzchu, tworząc taki kształt już klasycznej pałki. Tyle, że w środku tej pałki znajduje się mięso kurczaka zupełnie inne niż naturalne. Trochę farszu zazwyczaj mi zostaje, no to jest normalne, bo do mięsa, które zwyczajowo wychodzi ponad tę skórkę, którą faszerowałam, dodałam jeszcze pieczarki i szpinak, ale absolutnie się tym nie przejmuję. To mięso spokojnie można wykorzystać jako dodatek do makaronów, ryżów, kasz, do faszerowania tortilli, do kanapek, oczywiście po usmażeniu na pizzę, jako farsz do naleśników, czy po prostu zwilżonymi dłońmi uformować z tego kotlety i usmażyć. Z całą pewnością się nie zmarnuje, ale to już nie jest temat tego dania. Tak nafaszerowane pałki przypruszam teraz solą, pieprzem i być może odrobinką czerwonej, słodkiej bądź pikantnej papryki dla koloru. No i gotowe można wstawiać do pieczenia lub na jakąś godzinę, dwie, trzy wstawić do lodówki. Można także na noc, bo do tego etapu spokojnie to danie można przygotować w dniu poprzedzającym podanie, a następnego dnia tylko wsunąć do rozgrzanego piekarnika i jakieś trzydzieści czterdzieści minut później cieszyć się szerokimi uśmiechami na twarzach stołowników. Dla mnie jest to danie typowo weekendowe i szykuję je sobie przed południem. To też teraz przykrywam, wstawiam do lodówki i niech czeka na swoją kolej i wrócę, kiedy będę gotowa do pieczenia.
Jakieś trzydzieści minut przed planowanym pieczeniem wyjmuję pałki z lodówki, żeby nie wstawiać do gorącego takiego naczynia prosto z lodówki. Rozgrzewam piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Wkładam naczynie i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś trzydzieści czterdzieści minut, a tak naprawdę do czasu, kiedy pałki z wierzchu ładnie się zrumienią, a mięso w środku straci surowość. Jeśli trzeba, jeśli macie taką funkcję, to pod koniec można włączyć termoobieg, żeby skórka apetycznie się zrumieniła. No i tak to wygląda. Skórka się zrumieniła, mięso w środku jest upieczone, sprawdzałam. U mnie minęło czterdzieści minut. Wyjmuję je teraz z piekarnika, zostawiam na jakieś pięć dziesięć minut, żeby mięso nieco odpoczęło, po czym od razu, póki gorące, podaję. Jeśli chodzi o dodatki, to dowolne ulubione. To może być po prostu pieczywo, czy na przykład pieczone ziemniaki, bądź ziemniaki puree, do tego jakaś sałatka czy surówka i naprawdę wspaniały posiłek gotowy. Takie pałki mogą być też świetną przekąską imprezową, czy na przykład mięsiwem na proszoną kolację. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Jest wieloetapowy, ale w gruncie rzeczy bardzo prosty. Z całą pewnością danie jest smaczne i gorąco zachęcam do jego wykorzystania. Smacznego!